Yo, cześć, siemanko, ja jestem BezBeda, to jest kolejny film z Forza Horizon 5. Najpierw będziemy tuningować, a potem testować wybrany samochód. I dzisiaj dosyć ciekawie, myślę, bo dawno nie było Amerykańców, to znaczy był jeden odcinek z Amerykańców, ale tak to bardziej skupiliśmy się na Europie oraz Azji. W sumie nie dziwię się, europejska oraz azjatycka, jakby to nazwać, azjatyckie oraz europejskie marki samochodów są naprawdę wybitne. Aczkolwiek tutaj nie dyskryminuję, amerykańskie też są niczego sobie. I na dziś odcinek wybrałem <laughs> Bumblebee, że tak to powiem. Wybrałem Chevroleta Camaro, no, ponieważ Bumblebee. Nie no, oczywiście. Chevrolet Camaro myślę, że ZL1. Tylko nie wiem, czy teraz ten 1LE czy zwykły. I teraz nie pamiętam, czym one się różniły. Widzę troszeczkę masę ma inną, ale to nie za dużo. Zobaczmy również, jakie inne tutaj są. Mamy też Z28. Dobra, zostaniemy chyba przy naszym głównym wyborze, czyli przy ZL1. To mi się najbardziej kojarzy właśnie z Bumblebee, z filmu z Transformersów. Mam nadzieję, że ktoś tu zrobił malowanie na podstawie właśnie żółto-czarnego, bardziej żółtego w czarnych odcieniach. Jeżeli nie, to będzie troszeczkę przykro. Mamy na przykład z Transformersów piątki. Ty, no są. Jest tutaj Bumblebee TKL. TLK, przepraszam. Nie, dobra, weźmiemy sobie to. Zobaczymy, jak to się będzie tutaj prezentować. Damy sobie X, żeby zmienić kamerę. No i mamy, ty, ładny. Troszeczkę nowy, tutaj widać po tych tylnych światłach, że to jest ta nowsza wersja ZL-ki. W sensie, pewno troszeczkę inne światła były, takie jakie ja pamiętam. Ale no cóż, tak czy siak to wygląda bardzo ładnie, dlatego Enter, żeby kupić. Za 60 tysięcy myślę, że dobry samochód z tego zrobimy. Jak na 60 tysięcy. <laughs> Może 300 dobije. <laughs> Nie no. Na seryjnym V8 tutaj myślę, że na spokojnie dobije 300 km na godzinę, aczkolwiek troszeczkę później będzie już troszkę ciężej. Mamy silniczek, dobra. Po pierwsze, standardowo V8, tu możemy V12 wstawić, 7,7 litra. Czemu to ma takie mocne osiągi, ty? Czemu to ma 1500 koni? Co tu się Co tu się stało? Czemu to ma takie osiągi ten silnik? 8,9 litra V8 DSC, co? Nie, dobra, na pewno zostawiamy Rear Wheel Drive. To w Camaro zostawiłbym. Zobaczymy, co się stanie, jak damy na maksa tutaj osiągi. No, obstawiam, że nie będzie to jakoś nawet w otoczeniu tamtych 1500 koni. Aczkolwiek zobaczymy. No, tutaj na pewno Supercharger, nie pamiętam, jak to się po polsku mówi, przepraszam. Na pewno nie turbo sprężarka, tylko super sprężarka. Tak, nazwijmy to super sprężarką. I podobnie. Co tu mam? A, to są hamulce. Pomyliłem się z tymi. Wyścigowe resory. I tutaj ładne stabilizatory. Aż się zrymowało w sumie, ale dobra. Dajemy wszystko na maksa standardowo. Oczywiście na seryjnym silniku. Może potem zobaczymy, jak to będzie. O, dobra. Jak to będzie się prezentować na tamtym zabójczym V8. Tak, wyścigowy dajemy. Ale oczywiście zostawiamy, ale zmienimy sobie tutaj wszystko. Ładne oponki sobie damy, poszerzenie opon. I tak dalej, i tak dalej. Co my tu możemy dodać? Ty, troszkę więcej opcji jest, ale no, Forza. Nie podoba mi się tak szczerze to, w sensie ja tych strasznie nie lubię, ale jak osiągi to zmienia, to już to wsadzę, no nie? Ale tutaj widzę, że nie zmienia to żadnych osiągów, dlatego w sumie nie daję. Możemy usunąć spoiler, ale czy to tak ładnie bez spoilera wygląda? No z tym forzowatym to nie, to w ogóle nie wygląda ładnie. Progi? A, super. No chyba, że to coś na dachu znowu. O, no bez jaj, progi boczne. Proszę bardzo, kto by się spodziewał, progi boczne. No i maska. Maskę już co prawda bardziej bym zmienił. Ta jest nawet kusząca. Ta wygląda trochę policyjnie, nie wiem czemu. Znaczy, <laughs> to nie ma nic wspólnego z policją, ale nie wiem, dlaczego mi się tak kojarzy strasznie z policyjnymi takimi super samochodami. To jest taki garbate, ale to z boku wygląda nawet ładnie, ale z przodu... Jeszcze z tyłu zobaczmy, jak to wyglądało. Dobra, dajmy to. Podoba mi się, więc czemu nie. I zobaczmy szybciutko, ile mamy koni tutaj. 900, prawie 1000. 997 mamy. Przy 1000 i 300 kg. Czy tam po prostu przy 1,3 tony. O, ty, to jest dobre. Ale dobra. Mamy naszego Bumblebeeka, prawie 1000 koni mocy. W sumie można by to już zaokrąglić do 1000, czemu nie?
Ma taki śmieszny dźwięk. Bardzo śmieszny dźwięk, ale działa. Okej, dobra. Tutaj jedźmy się standardowo, znaczy teleportujmy się standardowo na naszą super długą autostradę, która pokaże nam maksymalne osiągi tego samochodu. Oczywiście nie na stokowym silniku, Boże, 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 Boże. Nie na stokowych osiągach silnika, tylko oczywiście wchodzimy sobie w tuning samochodu i robimy przełożenie. Chociaż to ma już dobre przełożenie, tak szczerze. Aczkolwiek ja bym jeszcze troszkę je podkręcił tutaj. Tak dosłownie nie za dużo, aczkolwiek by było może coś takiego. Zobaczymy. Tak, żeby były troszeczkę dłuższe biegi w tym momencie. Ty. Nawet tak nie ślizga się tak łatwo przy tych 1000 koni. Myślałem, że będzie się troszeczkę bardziej ślizgać, tak szczerze. Ale to tak ładnie z tyłu wygląda. Bez tej rejestracji. Ten nowe Camaro jest ładne jednak. Ale dobra, bo my troszeczkę już przejechaliśmy, ale dobra. Potraktujemy to. To ma problem delikatnie z początku, jeżeli chodzi o ślizgania. Tak poza tym to jest to naprawdę, można by powiedzieć, przyczepne jak na te 1000 koni. W porównaniu do innych samochodów, które nawet bodajże 1000 koni nie miały, to niektóre się naprawdę ślizgały. I nie mówię tutaj już tylko o samochodach, które robiłem pod drift i no proszę, jak za 60 350 na godzinę, ale pamiętajcie, że to nie jest wszystko, tam mógł być, tam mógł trafić silnik 1500 koni. 370, czy pojedziemy 380? To jest dobre pytanie. Myślę, że dalibyśmy radę. Myślę, że dalibyśmy radę i zaraz się o tym przekonamy, ponieważ tutaj jest nasz ulubiony odcinek drogi, gdzie samochód magicznie przyspiesza. Dlatego uwaga, no pojedziemy, no to już wiem. 385. Jak dla mnie bomba. 385 z stokowym silnikiem. 1000 koni co prawda, ale <laughs> Wow. To ma też zarąbisty wydech. Strasznie lubię takie właśnie popcornowe. Co prawda to nie był popcorn, to był ogień, lawa i tak dalej. Aczkolwiek, no no. No no. Oj, oj, czyżby mi się nie udało? O! Na farcie. To było na farcie, muszę się przyznać. Chyba. <laughs> Nie wiem, uważajcie, co tam ten widzieliście, ale moim zdaniem to było na farcie. Ale dobra. Się zastanawiam, czy wstawić tutaj ten silnik 1500 koni. Może to jego dźwięk będziemy tutaj słuchać na drugiej części odcinka, ponieważ jak dobrze wiecie, moja seria polega na tym, że najpierw tuningujemy, potem testujemy. I zrobiliśmy na razie tylko jeden test, a ten test polegał na tym, że po prostu przetestowaliśmy jego maksymalną prędkość, aczkolwiek ja na drugiej części filmu się wyciszam, podgłaśniam gierkę i wysłuchacie dźwięku silnika, dlatego też na chwilę obecną zmieniłem w sumie ten silnik. Zobaczymy. Tak, jestem tego pewien. Mam nadzieję, że są tu... Okej. Okej. Nie ma żadnych opcji tuningowych. O całe 10 nam się podnosi klasa osiągów. No i też <laughs> i 500 koni nam przybywa, ale za to trochę nam waga wzrasta. Nie zauważyłem do końca, o ile nam waga wzrasta. Teraz. O mój Boże. O mój Boże, to się ślizga. To nie jedzie, to się ślizga. Ale za to ten dźwięk. O, to mi troszeczkę nie wyszło. Oj, ten dźwięk, dobra. Myślę, że to będzie idealny dźwięk. Ja oczywiście podgłośnię tutaj troszeczkę nasz samochodzik, żebyście też go również słyszeli. Ale wydaje mi się, że nam zmieniło tutaj przełożenie. A nie, jest takie samo, dobra, dobra, dobra. No to w takim razie, moi drodzy widzowie, tepamy się tutaj w to miejsce. Zobaczycie, no po prostu posłuchacie dźwięku tego silnika.
Jak nie ma obrotów, no... Ale to... Nie, dobra, to ja sam jestem podekscytowany dzisiejszym odcinkiem. Mega jestem zadowolony z efektu. Mam nadzieję tylko, że odcinek nie zrobi się za długi. Myślę, że w ciągu 20 minut powinniśmy utrzymać się tak czy siak. Mam nadzieję, że na chwilę obecną nie ma 20 minut, to trochę przypał. Ale dobra. Nie, super, dobra. Ja się wyciszam, drodzy widzowie. Wy możecie zostawić łapkę w górę i subika na kanale. I zapraszam do drugiej części odcinku, gdzie będziemy testować dźwięk samochodu. Cześć. Naturalnie za to przepraszam.